Cześć moi drodzy, tu Ela z Madery. Słuchajcie, wybieram się do miasta, ponieważ mam kilka spraw do załatwienia. Muszę iść do banku, muszę iść do sklepu, gdzie jest taki sklep to nie są przybory, tylko materiały. Materiały do remontów. Wiecie, cement, rury, kable, więc idę się zorientować w cenach. Wiecie, jak przychodzi specjalista do Was i daje Wam wygórowaną cenę, to chociaż, ale fajne kolory się zaraz Wam pokażę, to chociaż będę wiedziała, ile sobie doliczają, żeby, wiecie, już nie była taka głupkowata, że nie wiem, o co chodzi. Patrzcie w ogóle, jakie ładne przejścia. Zaraz Wam pokażę, sami ocenicie. Jakie ładne przejścia nieba. Widzicie? Takie różowo, pomarańczowe, śliczne. No to już spokojnie się zrobiło, ale to jest bajka. Może stąd będzie mniej kabli widać. Takie piękne ujęcie. No także moi drodzy, wracając do tematu. Idę do miasta, zorientować się w materiałach budowlanych. Jaka przyjemność z rana słyszeć okrzyki czekających pieszków. Pieszków, tak. Dobra, nie ma co mówić, jak są takie hałasy. Odezwę się potem, będzie spokojnie, dobra? Na razie. Takie pięknie. Wschodzi słońce dzisiaj. A my idziemy dalej, jak widzicie. Przygotowania do Bożego Narodzenia trwają. Piękne aniołeczki tutaj, nie? Pewnie wieczorem będzie fajnie wyglądało. No, dobra, idę dalej, bo ja biegnę, słuchajcie, biegnę, żeby czasu nie marnować. A że jest z górki, wykorzystam. Ciao. W ogóle patrzcie stąd, jak ślicznie to wygląda. Szczególnie ta chmurka, taka różowo baby blue, nie? Przecudowna. Dobra, zmykamy dalej. Moi drodzy, słuchajcie teraz na ten widok. Róż z różą bardzo do siebie pasują. To moje ostatnie ujęcia, zanim wrócę, słuchajcie, do Paryża. Bo już nie będę schodziła do miasta. No chyba, że jeszcze na autokar. Ale...
Cudnie, cudnie. A czym niżej, to już mniejsze widoki, ale te słupy przeszkadzają. Postaramy się. O, teraz jest pięknie. Idziemy dalej. Schodzę, schodzę i patrzcie, jak tutaj przekopali to już wszystko. Nie? Super wyrównali teren. Pewnie na ogrodzenie też. Patrzcie, struktura tego piasku. O kurczę, patrzcie, są takie dziury pomiędzy. Ciekawe, ciekawe. Bardzo to ciekawie wygląda. Jak wyrównali. Ostatni rzut oka z tej perspektywy. A tu jest plac widokowy na tym cypelku. Ostatni rzut oka i podążamy dalej. Patrzcie w mieście, jak przystrajali na Boże Narodzenie. W każdym miejscu są lampeczki. Tak powiedziałam, że oni bardzo szaleją na punkcie Bożego Narodzenia. Tutaj może są skromniejsze, ale uwierzcie mi, tego jest pełno. No nie wiem, czy zostanę dzisiaj do 18:30, czy to będzie zapalone. Zobaczymy. Za bardzo szczerze wam powiem, że nie mam ochoty, ale może zostaniemy. Jest jeszcze bardzo wcześnie rano. Każdy wybiera się do szkoły, która znajduje się jak tutaj, jak wcześniej pokazywałam. I starsze osoby biorą autokary do Funchal. Tam się gromadzą. Także tętni życiem miasto, a jest wcześnie rano. Jest ósma za pięć. Słuchajcie, zajęło mi to nawet nie 30 minut, żeby tutaj zejść z mojego miejsca zamieszkania. Dobra, urywam się, podziwiam, bo jeszcze kawałek drogi przede mną. Słuchajcie, w tym kontynencie nic nie znalazłam. Weszłam zobaczyć tylko na chwilę kilka rzeczy. Gdzie choinki już. No tak, niedługo święta. <laughs> Właściwie już za rogiem. A ja zmykam do kolejnego kontynentu, ponieważ muszę. Tam jest ten sklep i zorientować się w cenach, także zmykam. O, Boa Festa. A to też na Nowy Rok, na Nowy Rok, na Boże Narodzenie. Na rondzie jest Boa Festa. Zaraz wam pokażę, patrzcie. Gdzie? Bon Fête po francusku, niedaleko. A tu jest, proszę bardzo, wypożyczalnia samochodów. <clears throat> I może też sprzedaż. Jak będę wracała, to tam podejdę.
Podejdę tam i się zorientuję w cenach, bo na razie, wiecie, chociaż powiem się, że drogo. Więc takie jest przykładowe wam dam. Idziemy dalej. A duże mnie nie interesują. Okazja. O, Opel. Okazja. Nie wiem, czy to okazja? Zobaczmy tutaj, jaka to okazja. A my idziemy dalej. Słuchajcie, moi drodzy, właśnie wyszłam ze sklepu z urządzeniami do remontów. Jakby ktoś chciał się zorientować, to jest. Jak ktoś szuka pomocy, proszę bardzo, numer telefonu. Tutaj mamy wypiskę, co i jak. No i teraz zbliżamy się do Continente, który jest naprzeciwko tego sklepu za mną, więc trochę odpoczynku, a potem idziemy w dół. Dobra, zmykam, na razie widzimy się po shoppingu. Oczywiście nic nie będę kupowała, tylko idę się po prostu przejść, co ciekawego mają przed świętami. Dobra, na razie. Słuchajcie, weszłam na dział i jest pełno oczywiście dekoracji świątecznych. Jakie śliczne, sami się przyjrzyjcie. To jeszcze na spokojnie, nic takiego specjalnego wam powiem. Piękne, ale nie powala. Tu świeczuszki w ogóle z Mikołajkiem, z bałwankiem. Tu jaka fajna mini dekoracyjka, patrzcie. 4,50 euro. Chyba to to. Śliczne, ale to nie najśliczniejsze. Najśliczniejsze się zbliża, patrzcie na to. Jakie piękne, ceramiczne, słuchajcie, Mikołajki na cukierki. To są na serwetki. To też na serwetki Mikołajek. To są kubeczki. Czyż nie cudowne? Śliczne. I kolory takie juicy. Ale patrzcie na to, co mnie przyciągnęło moją uwagę. Ten talerz.
Z czapkę Mikołaja, ma taką czapkę zimową. Piękne. Miseczka. To niby nie ma Mikołaja, ale jest. O, biało-czerwone. <laughs> Polska flaga. No, tutaj już takie normalne miseczki. Tu też takie eleganckie bardzo, nie? I patrzcie na to tutaj. Reniferek, gwiazdka. 5 eurówek za taką gwiazdkę. Trochę, trochę. No całkiem spoko, bardzo fajne. To są nawet te do kuchni, do robienia ciast, jako prezent nawet. Patrzcie, jakie superalne. Foremka, trzypaczka, łyżka i miarki. To jest super. Ciekawe, nie? Jak ładnie w ogóle zapakowane. O, 13 euro za te sety. Jakie śliczne te w ogóle, patrzcie, jakie ładne z gwiazdeczką. Nawet to są świeczki specjalne. Nie, to nie świeczki. To są też na serwetki. Widzicie? Jaka tutaj za 20 euro to. Super, piękne. Takie talerzyki 8 euro. Ta z boku to ta większa 16. Tu jest większa. To są na stoły. Jakieś łyżki też 6 euro. Dzbanuszki. Tutaj wracamy. Tutaj dekoracje świąteczne. Piękne są aniołki. Aniołki chyba. O, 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 o. Desculpa.
Oh!
O, <laughs> desculpa. Najpierw pani zrzuciła, potem ja. Takie domki. Śliczne są. Oh my god, patrzcie, jakie to ładne. Patrzcie, jak to ładne. W ogóle coś można zapalić. No nie będę paliła, pewnie zablokowane, tak? Zablokowane. Pewnie się palą lampki. Tak, to jest podłączony kabelek. Ale świetne. Świetne. Dobra, idziemy dalej.
Fajnie, że teraz jak wyjeżdżam, znalazłam coś super fajnego. Patrzcie. Gdzie maszyna, mogę na niej piec, smażyć i się nic, wiecie. Ciekawe, czy jest regulowana temperatura. No nie. Chyba nie jest regulowana, ale super pomysł, nie? No jak patelnia, bym miała patelnię. Jajeczka. Mogła sobie robić, chociaż tu by się tu spływał. O. I w ogóle jest promocja. 28 euro zamiast 40. No ale za późno, za późno, nie kupuję. No ale spoko pomysł. Słuchajcie, moi drodzy, obkupiłam się popcornem na słodko, bo taki popcorn mi bardzo smakuje, słuchajcie. Chociaż i tak wolę na słoną, ale ten jest idealny, ponieważ wiecie, to taki sam popcorn kupuję w kinie w Paryżu. Tylko taki popcorn malutki kosztuje 9 euro. Malutki, właściwie duży, mały to kosztuje chyba 5. A ten mi kosztował 99 centów. Także <laughs> kupiłam sobie 5 paczek. Teraz jedną wcinam. Takie moje śniadanie. I co, zbieram się na autokar i będę jechała do domu. Więc już się nie będę odzywała teraz z drogi, chyba że coś się będzie ciekawego. Wiecie co? Jeszcze jest wczesna pora. Może sobie po prostu podejdę pod górę. Nawet nie będę czekała na autokar, tylko po prostu pójdę na górę na pieszo. Tak. Taki mój plan. Zajmie mi trochę czasu, ale tak nie to, żebym jakoś nie miała czasu. Widzimy się z drogi. Na razie smacznego. Ja już doszłam do miasteczka, słuchajcie. I nie mogłam się omieszkać, wam nie pokazać tej dekoracji świątecznej. Tu, słuchajcie, jak się bawią, to się bawią. No. Tu musi być w nocy pięknie. No ale już jest 11 się zrobiła. Ja jestem o 7 na nogach. Stwierdziłam, że wracam do domu. Nie będę tutaj, wiecie, siedziała bezczynnie. Zresztą najadłam się tego popcornu, trzeba zrzucić trochę. Przesłodziłam się. Otworzyłam drugie opakowanie i już nie mogę skończyć. Także chciałam tylko wam pokazać, że jak oni się bawią, to się bawią. Dla nich święta Bożego Narodzenia to są najlepsze święta chyba. No. Dla mnie też właściwie. <laughs> Ale ja już wracam, więc nie będę miała tego doświadczenia. Może w następnym roku. Do zobaczenia wkrótce. Słuchajcie, tak idę pod górkę. To jest taki coś, że można się napoić. Także zróbmy to teraz. To jest czysta w ogóle, czysta woda pitna. No, umyć sobie ręce, odświeżyć się albo napić. Tego mi było potrzeba. Teraz po mnie cieknie. Ale niech cieknie. Jeszcze mi zostało, patrzcie. Nie wiem, to w aparacie, słuchajcie, nie wygląda jak było ekstra pod górkę, ale uwierzcie mi, że jest ekstra pod górkę. Już teraz żałuję, że ten popcorn zjadłam. Jestem cała zaróżowiona. No, w każdym razie piękne widoki za mną, przede mną straszne. Dobrze, są te schodziki, schodki małe. Jest dużo lżej. Tak najgorsze już przeszłam, teraz tylko będzie, wiecie, tak delikatnie, nie? O, to jeszcze tam taki kawałek pod górkę. Więc jeszcze z pół godziny i jestem na miejscu. Opłacało się, bo zrobiłam to, co chciałam zrobić. Włosy rozczochrane, ale nie szkodzi. I zmykam dalej, dobra? Bo ręka w górze, nogi mi same zjeżdżają i muszę się tutaj, wiecie, skoncentrować i wyrównać oddech, bo przy wysiłku fizycznym najważniejsze jest, żeby wyrównać oddech. Dobra. Zmykam, bo sama nie jestem. Oni pewnie idą w dół. Tak. Oni idą w dół. Dobra. Też będą musieli podejść. Ja nie jestem sama. My God. Kibam się na boki, już <laughs> nie mam siły. Ale dam radę. Pogoda mi sprzyja. Widzę, że na razie słońce, ale już chmury przesłaniają niebo od strony gór. Patrzcie. Widzicie? Słońce, tam już ciężkie chmury i wysokie podejście dla mnie. Czy widzicie te schody? Końca nie widać. Dobrze. Dobra. Trzeba korzystać, póki tu jestem, bo jak mnie tu już nie będzie, to nie będzie tego wysiłku, także napawam się.
Ostatnie wejście. Ostatnie wejście w tym roku. Koleżanka. Sąsiadka powiedziała, że jej mąż wyjechał w sprawie pracy za granicę i mówi, może się spotkamy na drinka. Te wychodź, zrobimy dzisiaj. Pójdziemy sobie do tej restauracji na dole, zjemy sobie tą rybkę z bananem. Ale powiedziała, że dzisiaj nie może. Coś trochę zmienię. Powiedziała, że dzisiaj nie może, więc się umówiłyśmy na jutro. Powiedziała, że dzisiaj jest dużo, dużo fiesta na Maderze. No i dobrze, niech się bawią. Ale gołębie, patrzcie, wszystko poleciało w górę. Dobra, zmykam. Do zobaczenia już w może bardziej przyjaznych dla mnie warunkach. Ale gołębi dużo. Dobra, na razie. Ciao. Dotarłam, jest 12:10. Słuchajcie, jestem jeszcze szybsza niż myślałam. Jest 12:10, a wyszłam o 11 chyba 7, jakoś tak. Także ekstra szybko. O, już czarna chmura się tam kumuluje. Ja sobie tutaj usiądę na tarasie na chwilę. Napiję się wody, odsapnę i zrobię jakieś pranie. Tą ściągnę tą bluzkę z siebie i założę nową. Czy żałuję, że wyszłam na pieszo? Nie. Ciężko było tak, ale fajnie było się przejść. Dobra, na razie. W ogóle Bretta jest tutaj w domu, a szła do mnie do samego miasta poszła, więc znalazła drogę powrotną. Widzimy się potem, ok? Moi drodzy, tego jeszcze chyba nie grali. Patrzcie na Branko. I się położył. <laughs> Śpi na mnie. Tyłeczek ma do góry. Tak, Branko, tak. Widzicie? Patrzcie, jak się przyszedł do mnie, położył się na mnie i sobie śpi. Tak spokojnie, bez niczego. No, asi, Branko, asi. Tyłeczek ma, słuchajcie, w górze. Tylko tutaj nam się rzucił. Słuchajcie, moi drodzy, mam w ręku moje urządzenie zbrodni. Będę obcinała owoce monstery. Chcę się wybrać do tej mojej sąsiadki, dać jej te kilka sztuk i oddać jej klej, którym już dawno <laughs> sklejałam. No dobra, także mam tutaj ten, kupiłam jej nowy.
O, sobie wezmę te stare, też jej pokażę, żeby nie było, że jej skradłam. A ja sobie w ogóle też kupiłam. <laughs> Taki fajny, także idę to jej przynieść, te owocki i potem się odezwę. A teraz słońce, już tak, jak teraz ja idę do tego, to ma słońce być, super. Dobra, pieski idą ze mną, bo ona ma o 17 chyba jakieś tam spotkanie, czy jakiś kurs powiedziała, więc przyniosę jej to teraz i pogadam na temat jutra, bo ona powiedziała, że się wybiera, że się gdzieś wybiera i ja mówię, czy się mogę z tobą zabrać. Ona mówi, bo może się zabrać, ale wrócisz autokarem, bo ona o 23 a będzie wracać do domu. A właśnie ja chcę o 23 do domu wrócić. Ja właśnie chcę długo być w mieście, łazić i nic nie robić. No, także muszę do niej zagadać, do niej to podwrzucić. Chwilę pogadam i zawijam się do domu. Tyk, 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 tyk. Zejść jeszcze łatwo, będzie mi ciężej wejść. Kurczę się, widzicie, chłodno się zrobiło. Patrzcie, 2 dni takie super ciepłe. Dzisiaj było całkiem fajnie, jak szłam w dół, ale teraz się zrobiło chłodno. Teraz czuję, że marznę, bo przez tam 10 minut nie było słońca. Siedziałam na dworzu i przemarzłam. W każdym razie szybciutko się znajduję u niej. Tam Branko wlazł na górę. Dobra, zmykam, cześć. Słuchajcie, cała ja. Wprosiłam się, czy wprosiłam się, nie wprosiłam się, tylko ta pani jutro będzie wracała do domu o 23. Ja mówię, słuchaj, nie będzie przeszkadzało, że ja siedzę do 23. Ona mówi, co masz siedzieć sama do 23 na mieście? Chodź z nami na imprezę. <laughs> Jest jakaś, ona przynależy do jakiegoś klubu, wiecie, że chodzą po tych lewadach i tak dalej. I mówi, jest impreza organizowana w jakimś, wiesz, barze. Będą różne jakieś tapasy i tak dalej. Więc ja mówię, dobra, nie, no nie będę wam przeszkadzała, bo wiesz, ja nie chcę, żeby, no twoja impreza, żeby się wbijała, nie? Ona mówi, nie, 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 tylko wiesz, każdy sobie zamawia co chce i jesz i po prostu sobie gadamy, tylko jedyny problem, bo każdy mówi tylko i wyłącznie po portugalsku. Ale no przyjedź, przyjedź, nie? A ja mówię, dobra, no okej, no to <laughs> jutro będę na imprezie. Na imprezie to pewnie jakieś nudne spotkanie będzie, ale zobaczymy. Nic nie, jakoś nie przygotowywuję. Patrzcie, moja ścieżka. Ścieżka pokutna. W każdym razie odkupiłam i powiedziałam bardzo przepraszam, że ten klej wyschł. A ona mówi, co przecież daliśmy ci, wiesz, że był jeszcze płynny, nie? Ja mówię, tak, tak, ale to moja wina, bo pewnie źle zamknęłam. I mówię, siedział u mnie przez kilka tygodni i... O God, pieski go tego nam... I po prostu, patrzcie, jaki piękny zachód słońca teraz.
O, no nie szkodzi, ale ja odkupiłam nowe opakowanie sobie, teraz masz nowe, takie samo. Ja sobie też wzięłam do domu nowe. Kupiłam, bo fajny taki styl z pędzelkiem. Tylko trzeba to jeszcze dobrze zamknąć i żeby nie spływało po ścieżkach. Dobra, zmykam na górę i nie mam nic do powiedzenia. Teraz sobie zjem coś, ale jestem prześwietlona. No, jestem w ogóle opalona. Super, na tym mi zależało. Także widzimy się już jutro. Na razie. Do zobaczenia. Cześć! Moi drodzy, idę wywalić śmieci, bo się ten czarny piesek do nich dorwał. Patrzcie, idziemy na zachód słońca. Chmury są przepiękne. Przepięknie są oświetlone. Och, muszę się pospieszyć. Dobra. No nie, nie będzie odbicia. Niestety nie będzie odbicia w tafli, no ale chmury są warte.